Cześć, dzień dobry, witajcie moi mili na kanale Innowacyjnego Domu. Logo, które obok mnie jest, już na pewno kojarzycie. Jest to J B G H T, polski producent pomp ciepła. Tutaj mamy urządzenie, o którym dzisiaj opowiemy. Tutaj urządzenie, o którym słyszeliście u nas na kanale już w poprzednim odcinku, e, czyli no, jest to pompa ciepła na czynnik R dwieście dziewięćdziesiąt monoblok produkowany w Żorach, produkowany w Polsce. Nie polska marka, nie tylko polska marka, ale również polski producent, e, jeśli chodzi o, o te pompy ciepła. No a dzisiaj porozmawiamy sobie o Hydrotowerze, jednostce all-in-one, mm, szafie, jak zwał, tak zwał. E, w każdym razie tutaj w J B G jest to dosyć ciekawe rozwiązanie. A dlaczego tak jest, no to dowiecie się już za chwilkę. Słowem wstępu jeszcze fajnie, że nie jest to pompa split, mm, bo to jest monoblok, może żeby było lepiej widać. Wbrew pozorom jest to, e, monoblok, wygląda może troszkę jak split, taki typowy, duży, dwuwentylatorowy z jednostką all-in-one. Natomiast, e, no, jest to jednostka all-in-one, w której nie ma wymiennika ciepła, bo ten wymiennik jest tutaj z racji, że jest to monoblok. No a dlaczego mówiłem, że jest to fajne rozwiązanie? No bo mm, w J B G mamy do wyboru trzy warianty. Em, tutaj Wam pokażę, jak to wygląda. Mamy pompę ciepła plus sterownik. Jest to taki nieduży boks naścienny, wyglądem mniej więcej przypominający kartkę A cztery. E, I mamy, e, i to jest pierwsza opcja, w której tak naprawdę jest to podstawowa wersja, w której jest no tak naprawdę sam, samo sterowanie do pompy ciepła. E, mamy wersję z hydroboxem, gdzie już jest część elektroniki, e, przeniesiona i, e, jest oczywiście również część hydrauliki przeniesiona do tego boksa. Jest to ładnie zamknięte, e, po prostu na ścianie. Natomiast trzecią opcją jest ten Hydrotower, czyli no, jednostka all-in-one zintegrowana. E, I dlaczego jest to najciekawsze rozwiązanie moim zdaniem? Dlatego, że, em, zawsze patrzymy oczywiście pod kątem finansowym na instalację pompy ciepła. E, no chyba że chcemy mieć, e, pakiet premium, e, no niezależnie od tego, ile on kosztuje. Natomiast, e, jeśli ważne jest dla Was to, żeby nie przepłacić za urządzenie, to w porównaniu do tego, co i tak trzeba dać w kotłowni, po prostu, e, wolno stojący zbiornik i pozostałe elementy, które są w środku, o których zawsze, e, za, za chwilkę Wam opowiem, to biorąc pod uwagę cenę tego, tego Hydrotowera. No, tak naprawdę różnica pomiędzy standardowym zestawem ze sterownikiem naściennym a takim hydrotowerem jest naprawdę nieduża, a można zaoszczędzić dużo miejsca, zwłaszcza w nowych domach. No, nie zapominajcie, moi drodzy, że jak budujecie nowy dom, to tam każdy jeden metr jest cenny, każdy jeden metr jest po prostu dużo Was kosztuje i warto zaoszczędzić to miejsce w maszynowni, no i chociażby zrobić tam, nie wiem, kurczę, spiżarnię albo jakiś warsztat. No zawsze jest lepiej to miejsce wykorzystać w sposób efektywny, a nie po prostu rozłazić się tak z tą kotłownią po całym pomieszczeniu. Dodam też jeszcze tylko, zanim Wam otworzę, żeby pokazać w środku, że tutaj akurat mamy pompę ciepła Z H H S, natomiast takie hydrotowery są również, również dostępne dla pompy Z H H H. Jakie są różnice, to zapraszam Was do odcinka. Macie teraz w Waszym prawym górnym rogu ekranu po prostu odcinek, gdzie opowiadam o tych urządzeniach, no i wymieniam, jakie są główne różnice między obydwiema seriami. No a teraz przejdźmy może do rzeczy. Ja otworzę ten Hydrotower. Co tutaj widzimy? No zacznijmy może od tego, że pod logiem producenta jest sterownik, dotykowy sterownik do pompy ciepła. I teraz tak. Sterownik, tu mam na myśli oczywiście sam wyświetlacz, natomiast no sterowanie znajduje się w tym miejscu. Mamy tutaj przede wszystkim z tyłu widoczny, jest to zbiornik ciepłej wody użytkowej dwustulitrowy, wykonany ze stali nierdzewnej, z dużą wężownicą, oczywiście przystosowaną idealnie pod pompy ciepła J B G. Tak, tutaj może będziemy szli sobie od góry. Tutaj u góry e, mamy zawór trójdrogowy, czyli zawór, który przełącza nam tryb pracy pompy ciepła e, z centralnego ogrzewania na ciepłą wodę użytkową, bądź też odwrotnie. Jest on dokładnie tutaj w tym miejscu. E, Mamy tu oczywiście grzałkę, jest to grzałka przepływowa i mamy do wyboru trzy warianty, trzy, sześć i dziewięć kilowatów. Oczywiście w zależności od tego, e, jakie jest zapotrzebowanie na budynek. Tutaj fajna rzecz jest taka, że grzałka jest zamontowana w taki sposób, że w przypadku awarii urządzenia jesteśmy w stanie oczywiście awaryjnie samą grzałką się ogrzać. Po prostu mm, tutaj jest zrobiony system w ten sposób, że, że ta grzałka tak naprawdę może pracować całkowicie niezależnie od jednostki zewnętrznej pompy ciepła. Tutaj sterownik jest tak jak mówiłem. Tutaj poniżej mamy naczynie przeponowe. Jest to naczynie warem o pojemności dwunastu litrów.
I teraz tak, tutaj jak widzicie mamy orurowanie w kauczuku, ładnie wszystko zabezpieczone i mamy tutaj miedź, czyli no, użyte generalnie materiały są wysokiej jakości, to nie jest plastik, to jest, no przypuszczam, że, że albo blacha, albo aluminium. A oprócz oczywiście samej przepony mamy tutaj jeszcze całą grupę bezpieczeństwa, zapomniałem Wam wcześniej o tym wspomnieć. No i teraz tak, w przypadku nowego domu, podłogówki, dużego zładu wody, dużego magazynu ciepła, jaką, jakim jest tak naprawdę podłogówka, bo jest tam kilka kubików betonu. No tak naprawdę jest to wszystko, co potrzebujemy zamontować w kotłowni. Jeszcze separator magnetyczny na powrocie do pompy ciepła. Natomiast no, tak naprawdę wszystko, co jest potrzebne, mamy tutaj. Nawet nie trzeba dawać tego bufora, tak jak mówię, dlatego że no, fajnie jak on jest, ale pompa przy podłogówce, przy dużym, tak jak mówię, magazynie ciepła, no, nie wymaga montażu takiego właśnie bufora. Oprócz tego, co tutaj widzicie, w zestawie przychodzi jeszcze kilka elementów. Są tu między innymi czujniki temperatur, mamy tutaj odpowietrznik automatyczny i mamy tutaj zaworki i są to zawory ferro. Także myślę, że no zestaw całkiem fajny. Tak jak mówię, no najczęściej jak rozmawiam z klientami i zależy nam na tym i mi, i im, klientom, zależy na tym, żeby cena była jak najlepsza. No nie polecam instalacji jednostek All-in-One, natomiast tutaj z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że warto to zrobić, bo różnica w cenie jest naprawdę nieduża i przy całości inwestycji tak naprawdę niezauważalna. Więc prezentuje się to bardzo fajnie. Fajnie, że jest to zintegrowane przez J B G, że przychodzi do nas już gotowe, znacznie przyspiesza to po prostu montaż. Macie wtedy gwarancję od producenta nie tylko na jednostkę zewnętrzną, ale również na jednostkę wewnętrzną i mówię tu o serwisie fabrycznym J B G, a nie o naszym serwisie jakby innowacyjnego domu, serwisie instalacji, którą my już robimy w maszynowni. W J B G jest fajne to, że właśnie jest ten serwis fabryczny, że jest zdalny serwis i no, wszystko to jest fajnie rozwinięte, fajnie to działa. Śmiało można takie urządzenia polecić. Mam nadzieję, że jeszcze nieraz u nas na kanale zobaczycie odcinki właśnie o J B G, że odwiedzimy jednego z naszych klientów, gdzie taką pompę zamontowaliśmy. No i, no i co? Dziękuję Wam za dzisiaj. Taki odcinek krótki, może nietypowo, ale w zasadzie co tu więcej mówić. Chciałem Wam tylko pokazać, jak to jest fajnie wszystko zrobione.
Więcej o tych pompach mogliście usłyszeć w poprzednich odcinkach. Jeśli nie widzieliście, to zapraszam. Jeszcze raz Wam dziękuję za dzisiaj. Dziękuję również J B G H T, J B G dwa za to, że udostępnili nam te urządzenia do nagrań. No i co? Dziękuję, do usłyszenia i do zobaczenia.